Tymczasem już jest akcja Erlinga Haalanda do środka boiska. Sancho musi być jeden zero, tak jest! Jadon Sancho jeden do zera, ależ akcja Borussii Dortmund, proszę Państwa. Fantastyczna akcja, cieszą się Guerreiro, cieszy się Reus, cały zespół, brawo bije Edin Terzic i odnotujmy, od pięćdziesiątej piątej minuty Borussia Dortmund prowadzi na Red Bull Arena w Lipsku jeden do zera. No, zły jest Gulácsi, bez wątpienia. Jaka akcja z rzutu autu wy, wytargał tą piłkę poprzez błąd R B Lipska. Erling Haaland pociągnął skrzydłem, zagrał do środka, Reus przepuścił i w dolny róg, w lewy dolny róg umieścił, w lewym dolnym rogu w zasadzie umieścił piłkę technicznym uderzeniem po ziemi, płasko po ziemi. Jadon Sancho, Brytyjczyk, dla którego to jest, proszę Państwa, kolejna akcja Borussii, piłka do Guerreiro, ten odegrał do Sancho i Haaland dwa zero! Erling Haaland przełamuje się i strzela w sezonie po raz gdzieś, po raz jedenasty w tej kampanii dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące dwudziestego pierwszego i na dziewiętnaście minut do końca Borussia Dortmund prowadzi dwa do zera na Red Bull Arena. Ważne przełamanie dla Haalanda, no musi gonić Lewandowskiego, Lewandowskiego, który ma dwadzieścia bramek na koncie i pewnie zmierza po, e, po wygranie. No i chciałoby się także powiedzieć, po wygraniu oczywiście klasyfikacji najlepszych strzelców Bundesligi, ale po rekord Gerda Müllera. Teraz przedstawimy Państwu sytuację, zagranie od Emre Cana przez Guerreiro do Sancho, ten wrzuca w pole karne na trzeci metr i pięknie wysoki, młody i utalentowany Norweg Erling Haaland główką umieszcza piłkę obok kapitana Gulacsiego, który właśnie przejął opaskę po Martinie Sabitzerze. Jeżeli patrzymy na ten mecz pod kątem widowiska, no to coraz bardziej zaczyna się on klarować jako jednostronny pojedynek. Znów Guerreiro do Reusa, Reus do Guerreiro, bardzo mało zawodników w defensywie Lipska, teraz Reus do Haalanda, czy będzie trzy zero? Musi być trzy zero, tak jest! ein, zwei, drei można powiedzieć. I Borussia Dortmund prowadzi już trzy do zera. Erling Haaland strzelcem bramki po raz dwunasty w tym sezonie. No coś powiedziałem o tej dwunastce przed momentem, jak już mówiłem o jedenastej bramce, coś jakbym, <laughs> można powiedzieć, przeczuwał. No i wielkie brawa, to była naprawdę ładna akcja od Guerreiro do Reusa, podanie. Tutaj nie ma spalonego, łamie linię jeden z defensorów i wychodzi jeden na jeden z bramkarzem, położył Gulácsiego i spokojniutko, ze spokojem, największym i nawet jeszcze precyzją umieścił piłce, piłkę E, uderzeniem po ziemi, delikatnie do pustej bramki. E, Dziewiątka z Dortmundu, e, wielki Norweg, e, Golden Boy dwa tysiące dwudziestego roku już notuje drugie trafienie po powrocie. Dośrodkowanie i broni Bürki, jest bramka! Bramka z niczego i uderzał Aleksander Sorloth, jeśli się nie mylę. Roman Bürki skapitulował, także nie zachowa czystego konta w tym sezonie. Tak jest, to był Aleksander Sorloth, także w pojedynku norweskim wynik jeden do dwóch dla Haalanda. No, taka wewnątrz norweska rywalizacja tutaj, ale o co chodziło z bramką, jak to wszystko się rozegrało? Dośrodkowanie na pole karne, uderzenie głową Sorlotha po raz pierwszy, broni nogami Roman Bürki, wybija przed siebie i dobitka właśnie norweskiego napastnika. Można powiedzieć za późno, za późno, a to był dopiero pierwszy gol w tym sezonie norweskiego strikera. Wraz z Erlingiem Haalandem tworzą duet napastników w norweskiej kadrze. No, Norwegowie będą mieli przez wiele lat z tych dwóch napastników pociechę.